Jesteśmy w zakładce Korepetytorzy i jak widzisz, jesteś administratorem systemu. Twoje konto utworzyliśmy automatycznie, a dane do logowania to te informacje, które wskazałeś w formularzu rejestracyjnym. Informacje widoczne na karcie pracownika sprawdzisz, otwierając ją jednym kliknięciem. Jak widzisz, karta składa się z kilku elementów. Pierwszym z nich są Twoje dane wraz z telekodem niezbędnym do telefonicznego kontaktu z naszym biurem obsługi. Model pracy to informacja o tym, czy korzystasz z kalendarza, to czy uczniowie mogą samodzielnie rezerwować Twój czas, Twoje godziny pracy, czy to, jakie lekcje prowadzisz. Jeżeli pracujesz sam, możesz to ostatnie ustawienie pominąć. Kolejnym ustawieniem jest ustawienie linku do połączenia w przypadku, gdy uczysz online. Z tego ustawienia skorzystasz, gdy pracujecie w kilka osób i każdy z Was ma własny link do połączenia. Kolejnym elementem są informacje o Tobie, które chcesz zaprezentować swoim uczniom. I znów, jeżeli pracujesz sam, ustaw profil swojego konta, a te ustawienia możesz pominąć. Na swojej karcie możesz szybko dodać rezerwację oraz przejść do pełnej listy swoich rezerwacji. Widzisz też podsumowanie listy zajęć, jakie w tym miesiącu oczekują na przeprowadzenie oraz liczbę zaplanowanych i już przepracowanych godzin pracy. Widzisz też statystyki zajęć oczekujących na realizację, dodanych przez uczniów i oczekujących na Twoją akceptację oraz średnią liczbę realizowanych zajęć w miesiącu. Jednym kliknięciem przejdziesz do edycji karty pracownika i dostosujesz ją do swoich potrzeb. Po wprowadzeniu zmian nie zapomnij ich zatwierdzić, a na końcu zapisz zmienioną kartę.